Na medal, wzór. Ta akcja najlepsza turnieju, wiecie?
Chłopaki, gramy!
Chłopaki, każdy pyta. Super. Teraz czekamy na zakończenie, tak? Jestem z każdego dumny. Idziemy do rodziców i za dziesięć minut przyjdźcie do mnie, dobra?
Za ile?
Tak, za dziesięć minut.
Chodź, chodź, idziemy, chcesz? Chodź.
No mówiłem przecież.
Brawo, Bartek!
Dobrze! Patryk, no biegnij, biegnij! Do przodu, kopaj! Patryk, trzeba biegnąć szybko kopnąć!
Biegnij szybko!
Patryk, no! Będzie ciężko. piętnaście do dwudziestu pięciu po.
Patryk na środek.
Patryk, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje z piłką.
Kuba!
Wybirek.
Dobrze, Maciek, dobrze!
Kuba, ale ty się skup na tej piłce trochę.
Kuba, patrzysz za tą piłką!
Patryk, Dobrze!
Jedziesz ją do przodu!
No zabierz mu, Patryk! Zabierzcie mu, zabierzcie mu tę piłkę!
Kuba, skup się!
Szymon!
Zabierz mu, zabierz mu tą piłkę!
No stój, no bo to mówię.
To będzie ciężko.
Nie.
Paweł, jak tam kanapka smakuje? Dobra.
Kuba, no i bierzcie im tą piłkę, dziecko!
Zabierzcie, Patryk, zabierzcie! Zabierzcie mu tą piłkę! Pat...
Ty się nie złość, tylko graj!
Patryk, graj coś! Graj, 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 ruszaj się!
Nie do tyłu.
Do przodu, do przodu! Patryk w ogóle nie biega. Co z mu wami? Patryk, na bramkę idź, na bramkę!
Dobrze. Ja bym tak miał do bramki strzelają. Kurde, bo inaczej to...
Bliżej, Patryk, bliżej bramki, bliżej bramki! Jest!
Jest, brawo!
Brawo! Super! Jeden, jeden jest.
Samobój, samobój.
Samo, samo, samobuja siedem zero.
Dobrze jest! Odegrali się. Dobra, gramy, chłopaki, gramy, gramy.
Łapcy! Kuba, pobudka!
Zabierz, zabierz, Patryk, zabierz mu tą piłkę, zabierzcie mu!
Dobra, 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 au.
Idź na bramkę, na bramkę, szybko, szybko. Bliżej, Patryk, bramki.
No ale nie dorzuci tam.
Na bramkę.
Dorzuci, mocno, z całej siły.
Super.
Dobrze.
Uderz!
Może...
Super!
Jest, brawo, super, Maciek.
Brawo! Super!
Kto mnie kibicujecie? Ja tu widzę. Tak zaparło.
Za te waweczki. Tak, słucham? Bo brakło, dobra, dobra, dobra. To mąż się tam z panem rozliczy, nie? Dobra, dobrze, no okej, nie ma problemu, dobra. Do zobaczenia. Osiem ażurów brakło. Osiem ażurów brakło. Podjadą do Castoramu.
I wybić to!
Dobra.
Dobrze, dobrze, wybij!
Kuba, idziesz!
Wybij, zabrać mu, zabrać! Wybijcie to, tak, dalej!
Mocno do przodu.
Mocno, Patryk, do przodu!
Faul był, dla was jest, niebiescy zaczynają.
Patryk, pod bramkę, pod bramkę, idź pod bramkę, samą bramkę!
Szeroko.
Do bramki, dalej, dalej, Patryk, jeszcze! Dalej!
Nie no, niech wyjdzie do przodu trochę. Dawaj, dawaj!
Dobrze, super! Nie?
Ręka!
Fajnie. Właśnie wykluł. Z, z tego, z Makoszowy. Tak przypadkiem tutaj. Bo tam tata szukał tam, ale tam nie ma drużyny, boisko jest takie zapiziałe. Ten mój też z Makoszów, ten Maciek.
Brawo! Jest!
Ładnie!
Jak dotknął!
Nie ma?
Podbita była.
Patryk, zabierz mu, zabierz mu! Goń go, goń go, zabierz mu, zabierz mu!
Goń, goń, goń!
Synu!
O, jaka buta. Jezu, do dwadzieścia, do dwadzieścia po grają, tak? Czy do dwadzieścia pięć po?
Litka, ja, ty się zastanów dwa razy, wiesz?
Kuba, kryjcie!
Co? Czy ty o, oblecisz to wszystko, wiesz? Ja do ciebie na kawę idziemy, wiesz?
Tak, spokojnie, bo przyjdziemy na kawę.
Jak byś się rozmyśliła, to po prostu powiedz, ja się nie będę
Napijemy się na Nie. Ja no, ostatnio sobie kawę już mało. Ja się dzisiaj nie spóźnię i tak tam pół godziny.
Co?
Nic, kręć, nic. Mówię, że Agnieszka idzie do nas na kawę. Jak nie
Możesz mi zaproponować.
No.
Z tego drinka skorzystamy.
Cieszę się bardzo. Pod bramkę, idź pod bramkę, Patryk! Maciek, dawaj, dawaj, Maciek, nie odpuszczaj, nie odpuszczaj, tak!
Maciek, dobrze!
To...
Dobrze, super.
Patryk, ale to pomóż Maćkowi! No, no, Patryk!
Kuba, i zabieraj się!
To nam tak.
I piruch.
Jest!
Brawo, super.
Super! Brawo! Super, bramkarz jest the best.
Kuba i do przodu.
Patryk, dalej, dalej, nie odpuszczaj!
Dobrze. Jest strona.
Patrz pod bramkę, Patryk, pod bramkę! Mocno rozbieg i z całej siły! O, dobić, dobić!
Dobij!
Tam,
Dobij!
Dobij mocno,
zabieraj!
Jeszcze!
dobij, dobij, jeszcze!
Jeszcze raz!
Jeszcze!
Dobrze.
Super!
Cały czas na piłkę!
Kuba i taki porządny kopnięcie.
Do, Patryk, patrz, patrz!
Czego nie... Wejdź na słupek, dobrze.
Jeszcze raz!
Zabij, tak, dalej!
O. Przewrócił się tam.
Patryk, stój, stój!
Dobrze, stój w tym miejscu. Rzut rożny.
Patryk, wróć się, jest rzut rożny! Do przodu, do środka, do środka!
Do środka, Patryk, do środka. Patryk, szybciej.
Ale gazem, Patryk, do środka, no szybko!
Okej, teraz zostań tutaj.
Zostań tu! Zostań! Co? Co? No widzicie, że się nie opłacało biec. No.
<laughs>
Wiedział lepiej.
Skąd on to czuł?
Tu masz Patryka, Kuba!
Takie sobie wybrał. Patryk, dawaj, dawaj!
Patryk!
Dobrze!
Idziesz, idziesz!
No idziesz, idziesz, nie odpuszczaj!
Idziesz, Kuba, idziesz z nią, nie bój się!
Nie daj mu! Nie daj mu! Tak, dobrze!
Kuba, bierzesz mu tą piłkę!
Zabierzcie mu, tak! Zablokuj go!
Brawo!
Dobrze, super!
Kuba, i patrzysz za piłką! I bierzesz ją, nie daj się!
Patryk!
Dalej, do przodu!
Dobrze.
Pod bramkę! Idź pod bramkę, Patryk!
Na Patryka tam.
Rzucaj, super.
Pod bramkę, przecież pod bramkę chłopakom.
A.
Dobrze, dobrze, super.
Powiedzcie im, że nie mogą strzelać z autu na
Kuba do niego już.
Patryk, zabierz mu, zabierz mu tą piłkę, zabierz mu!
Kuba, bierzesz mu ją już! Nie daj mu iść z nią! Co robicie?
Dobrze, jest, super!
Biegniesz, Patryk, biegniesz. No, a.
O!
Dobra, dobra.
On nie chce na główkę przyjść.
O, dostał mu.
Kuba, ruszę się, dziecko, co tak stoisz?
Dobra, dobrze, cicho być. Kobito.
Patryk, biegnij!
Biegnie.
Nic się nie stało, jeszcze pięć minut! No, to bo dostał, wiesz...
Graj, graj, graj.
Patryk, zaraz pomasujemy, nic się nie stało! To, patrz, patrz, Patryk, zabierz mu, zabierz mu! Zabierz go!
Patryk, nie dajcie mu przejść! Wybijać!
Dobrze, brawo.
Dobrze, jest!
Nie ma faulu.
Strzał był.
Kuba, i bierzesz ją! Raz, dwa!
Patryk, leć, leć, leć do końca, leć!
Zabierz mu, no!
Do niego, Kuba!
No goń!
Wybijcie, tak!
Dobrze. I od razu do niego masz iść, jak on ma piłkę.
Dobrze! Sędzia, ile zostało czasu?
I nasza strefa gastronomiczna ogłasza kolejną promocję.
Dwie i pół minuty.
Baton i soczek za trzy złote.
Patryka tam masz, dajesz mu!
O!
Patryk, na bramkę, bliżej, bliżej bramki.
Dobrze, już jest.
Nie, nie mamy. Teraz możemy mecz, potem będzie skoczyć, dobra?
Dobrze, brawo! Rzut rożny! Powtórz! Tak samo!
Patryk, dobrze! Super! Patrz, patrz, patrz! Idź na bramkę, Patryk, idź do bramki, do bramki! Maciek, szybko, szybko, Maciek!
Gramy! Jak? dwa dwa jest.
Nie, trzy dwa.
Nie. dwa dwa.
Kuba, bierzesz ją!
Ale co wy, jak jest od środka, ej. Koleżanki, schody były może. Zaraz służby porządkowe.
Goń, goń, goń!
Kuba, skupcie się, musicie strzelić gola teraz.
Patryk! Zabierzcie mu! Zabrać mu tą piłkę! Dobrze, Remik.
Jeszcze raz dajesz. Jeszcze Gabriel, jeszcze!
Dobrze, Maciek, do końca! dwadzieścia pięć już chyba, nie?
Nie, minuta jeszcze.
Tak?
Nie cała minuta, no.
Dobrze, Bartek!
Patryk, ostatnie dwie minuty! Grajcie! Szybko, Patryk!
Wybić!
Ekstra.
Dajesz, Wiśnia!
Kuba!
Trzymaj go wieczór tutaj, trzymaj wieczór! Michał, trzymaj go!
Dobrze! Dobrze, Patryk, nie daj! Dobrze!
Brawo!
E, czas, czas!
Dobrze.
Ale patrz, wzięła na waszą niekorzyść.
Czas! No.
Wzięła na korzyść.
Maciek, wybij!
Brawo! Do przodu, Patryk! Super, biegniesz!
Patryk, dalej, dalej!
Biegnij!
Jakub!
Jak my tak... Brawo.
Wygraliście! Brawo, wygraliście!
Nie, remis jest.
trzy dwa chyba było, nie?
Nie, dwa dwa.
Mi się daje trzy dwa Sebastian.
Ja dwie bramki widziałem tu i dwie tu.
No właśnie nie wiem.
Super.
Zaraz zobaczymy. No, wiadomo, nie?
No dwa dwa chyba, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy ja, czy ja coś przegapiłem?
Ale oni gdzieś
Nie było mnie?
Prosiłbym wszystkich trenerów o